Mało osób zostało, no. O, widzicie to? Drop na pociągu z przodu. <laughs> Jak on musiał to wcale... Czy to leci na mnie? No na mnie to leci! Powiadomienia to nie... Siemano, z tej strony Włodar, witam Cię w kolejnym odcinku. Jest dzisiaj kolejny zestawik dla Was, natomiast słuchajcie, no to nie będzie jakiś super oryginalny zestawik. No meta nam się nie zmieniła już tak długo, są tak zbalansowane bronie, więc ja postanowiłem znaleźć sobie coś, czym będę pykał troszeczkę dłużej, może żeby, nie wiem, pobijać jakieś rekordy, także taki jeden z takich lepszych zestawów, jeżeli miałbym robić zestawienie typu top 10 zestawów, na pewno byłoby to chyba w pierwszej trójce, na pewno chyba, na pewno by to było w pierwszej trójce. No i słuchajcie, jest to OTS i M2. Takie połączenie. Słuchajcie, ja sobie OTS-a zbudowałem tak bardziej pod movement, czyli mamy tutaj tą szkieletową kolbę, mamy ten reflektor Tiger Team, mamy chwyt Bruiser, ale też troszeczkę dałem tutaj zasięg na tym tłumiku GRU, no i powiększony magazynek. Jest to bardzo potrzebne w OTS-ie, no bo brakuje tego ammo i mam tutaj też ten szybki magazynek. No bo tak jak mówiłem, to jest bardzo problematyczne czasem, jak walczymy na czwórkach, na trójkach, a nawet i na duo, tego ammo brakuje, czasem i nawet na solo, jeżeli kilku przeciwników jest naraz. Do tego M2 zbudowane na daleko, czyli mamy tutaj tłumik agency, nie wiem, fail jakiś tu się odwalił, Task Force na zasięg, chwyt Field Agent, żeby ten rozrzut lepiej kontrolować, Axel Arms razy 3, no i ja zakładam sobie tutaj naboje 40 nabojowy magazynek, z racji tego, że on nie zabiera mi tak czasu celowania, no i no, przydaje się to, bo nieraz wyciągamy broń, znaczy biegniemy powiedzmy z OTS-em, widzimy gościa na daleko, wyciągamy broń, zanim przycelujemy, to on nam już ucieknie gdzieś tam za osłonę. No tutaj mamy troszeczkę szybciej ten czas przycelowania, dlatego 40 ammo myślę i tak jest wystarczająco, żeby powalić jednego typa. Dość szybko też ta broń przeładowuje, także słuchajcie, polecam sobie przetestować taki zestawik. Obczajcie oczywiście tutaj dwa gameplaye, jeden win na solo, druga gierka na czwórkach, no tam się wygrać nie udało, ale tak czy siak myślę, że dobre meczyki były, także zachęcam Was do obejrzenia, zachęcam Was do przetestowania tego zestawu. No i co, pozostało mi życzyć miłego oglądania. Już nie wiem, co mam kminić, naprawdę, no. Tam mi nie wychodzi za cholerę. Co prawda do 3 razy sztuka. Dobra, no to polećmy tam trzeci raz. Kurde.
Słyszałem dobre opinie, słyszałem złe opinie, więc tak jakby potwierdzam tylko swoją tezę, że najpierw testuję, spodoba mi się, to kupuję. Bo opinie są różne, co nie? A, te sztylety, te saje. Nie no, o ty stary. Już wczoraj już tym graliśmy, to niby śmiesznie to zabijało, ale tak nie czułem się zbyt pewnie z tym zestawem. No gdzie ten chłop? Kurde, miałem wziąć inne. Dobra, nieważne. Oh my god. Ile można? Ja pierdzielę. No kuźwa. Kasetówka. No i pytanie. Nie, to chyba nie ma sensu wjeżdżać. Nie, nie, nie. Wbijamy normalnie schodkami. <laughs> Wyczarowałeś. No i co? No to jest chyba dobrze, nie?
Jezus! Tam w ogóle były jakieś kuloodporne te barierki, nie? Weźmy sobie tego duszka. No i spróbujmy zabić te banty, żeby ta kasa była, bo przecież... What the shit. Martwić się mam. No dobra. Jakieś sianko jest, idziemy na sklep. Czy on tam rzeczywiście może być na górze? Nie, to raczej lotnik. Uwielbiam, co nie? To moje ulubione... Mój ulubiony widok po bezpeku. O, to był... To mnie chciał wyzwać. To... Jaki ham! Ucieczka? No to można się wyrąbać. <laughs> Dobra, to jedziemy na pełnej. <clears throat> Tu jakiś geniusz. O, shit. No. Gdzie? Gdzie? Już się nie mogę wyrąbać. On chyba wrócił po prostu do tego budyneczku małego. Tak, siedzi, widzicie to? Tutaj prześwitywał przez chwilę. Yes. Jaki ham.
Mało osób zostało, no. O, widzicie to? Drop na pociągu z przodu. <laughs> Jak on musiał to wcale... Czy to leci na mnie? No na mnie to leci! Powiadomienia to nie... Będziemy się musieli tam przejść. 6-9 osób jest? No, no, rzeczywiście. No mordeczki, łapeczki mile widziane, wiadomo. Ale sianka miał, fajnie, fajnie. I wracamy. Ty, ja w ogóle powinienem sobie kupić tego. BSPK powinienem sobie kupić, a nie sobie tak biegam. <laughs> Oh yeah. <laughs> Siemano Sławek. Witam mordo. Co z tymi drzwiami się dzieje? O! Nie no. Samuele Cipolla. Cipolla, no. No, skubaniutki tam sobie przeskoczył na drugi daszek. No, musiałem to snajpę podnieść, bo tą dwójką to bym go tak nie ściorał, nie? O! Stamtąd gdzieś puścił. To nie na mnie, nie? <laughs> Kurde, jakbym drugi raz nie dostał powiadomienia, to bym się wpienił już. Oni tam mają lepszą tą strefę, wiadomo.
Oho, kewa! Tracił. Ciekawe. Może powinienem go zraszować w tym momencie, ale... Ło, tam w środku ktoś siedzi. Drzwi mi na dachu wywalają. No nie, no czasu. Nie czasu, tylko strefy nie ma. 1 na 1. A! No! No! Mówiłem, że do 3 razy sztuka na tym lotnisku. <laughs> Dobrze. Próbuję helkę wziąć. Jest na niebieskim jeden na pewno.
Wszedł do środka.
Dwóch tu jest, kuźwa.
Leży jeden.
No, ładnie, ładnie. Jeszcze trzeci tutaj jest.
Dostali po tym. Stana dostał jeden.
Skąd tam tylu typa nagle? No nie no. Że mniejszy? Nie no.
Cy?
Nie, no nie wierzę w to w ogóle, no.
Tu jest ich więcej, już podjeżdżają.
A, no to auto podjeżdżają znowu.
Cracked one.
O.
Leżę z auta.
OTS warto było poczekać.
O, tutaj mam 4.
O! Idą do lewej.
Escuchá, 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 escuchá.
Pod nami jeszcze jeden.
Przed nami.
Wchodzi na górę chyba.
Tu jest, widzisz go? Włodar.
Nabity.
Wszystko zabiorą.
Na niebieskim jeszcze jest.
A, bez kitu to jest, nie.
To jest walka. Myślicie, że ja łatwo też tego fraga zdobyłem?
<laughs> No, fragi to.
<laughs> Ej, tu więcej typa od niebieskiego.
Trójka tam jest. Idę z tobą. O.
A to lotnik chyba jeden. Ta, jeden lotnik jest. To jeden tylko tutaj jest.
Nie, tu są dwie drużyny. Na pomarańczowo.
No.
No i na niebieskim jest jeszcze.
Gdzie? No, żółty tam spadł.
No, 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 właśnie to dziwne.
Przed nami.
O, więcej ich tam jest.
Ta, bo jeszcze tu jest.
Ej, na niebieskim tam jest czterech.
Ta. No, ląduje przed nami, byku. Lądował przed nami. Widzisz? O, no.
Dobra, nice.
No.
No i dawaj tam dalej, no kolejny.
Lotnisko strzał chyba, wiesz? Czy nie? A czy...
Nie, jeden jest na naszym. Jeden pod nami, czyli jeden może być lotnik, ale chyba nie. Nie, on tam też jest na górce.
Wolony.
Dobra, nice. Powalony kolejny.
U mnie już leży wszyscy.
Dobra, nice, pięknie.
Dlatego z lewej weźmie.
Okej.
Jak to się stało, że jest w ogóle zaawansowany? Ktoś musiał puścić jeszcze.
Jak we mnie wjechał.
Ja od przodu może zajść ta co?
To trochę nie.
To jest, ale to jest solo?
Jeden chłop.
No i pytanie, czy to jest tylko jeden? Kurde, nie wydaje mi się.
Nie wiem, czy on na wieży nie kampi.
No, nikogo więcej nie widać.
Tu jest. Zabity. Na wieży, na wieży jest. Oj, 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 oj.
O kur...
Oh, shit.
Ale dostałem 1001 level ma chłop.
Dawaj na sklep tego. A, było.
Ma go.
Gułag chyba. O, ale gość, to chyba jest cheater.
Ej, u mnie to jest w cholerę typa w ogóle.
U nas też na remizie, wiesz?
O, o. Ja pierdzielę, jak się zesrałem. Myślałem, że już tam do tej wyjadę. Że to już mój koniec.
Chłop się zabił. Spadł z wieży.
Tam?
Kurde, no. Ale typa. Dziękuję bardzo. No, żeby tylko selfa nie miał. O, nie.
Nice. Dzięki za pomoc.
To już widzicie.
Na UPN jest.
Skąd, skąd? A, nie, o. Na czerwonym był, dobra.
Zero ma, zero ma, zero ma, zero.
O, myślałem, że on leży.
Nie, nie, nie.
O, to jest chłop.
Fuck. Jeden zabity.
Ale to ciężko tam będzie trochę.
Mä hahmotan sitä. Se on se
Nie wiem, czy oni są na dole, czy co?
Na strażnicy też jest jedna drużyna.
Jeden jest pomocy, pomocy. Na lewo jeden powalony.
Kurde.
Skakuję w szafce na lewo.
Ei self-aware.
A, dobra. Jak się zrzucimy, to możemy wykupić jeszcze.
Wszyscy chyba.
Jeszcze tutaj przysnujesz. O, dobra, nice. Rzucam hajs wam przy sklepie.
Mhm, kupię go.
Jak to się skończyło? No nie, jak to się skończyło. W sensie, no skończyło się tak, że
Kurde, sorry, bieduk jakiś pieprzony.
były oskarżenia, ale brakło dowodów jakby takich ostatecznych, no i na tym się skończyło, nie? Czy egipskie lobby?
Podniosę.
Nie, to jest Kazachstan.
Obijam ich, ale powalony jeden.
Jeden powalony, drugi obity. Ja pierdzielę.
Powalony kolejny, ale to jest zadyma.
Leżą wszyscy.
O kurde.
To auto trzeba walić. O, biegnie chłop. Niebieski. Bez kewa jest, bez kewa.
Leży.
A, dobra.
Idę go kupić.
Nice. Na mnie! Na blisko.
Ile tu ludzi jest.
O, na mnie też.
Fuck.
Idę do ciebie.
Już wiadomo skąd takie. No tak, no. Przecież to nie jest żadna tajemnica, nie? Na mnie, na mnie. Fuck. No i mam nadzieję, że Ci się podobało. W tym miejscu chciałem podziękować wszystkim wspierającym. Zapraszam Ciebie do lajkowania tego filmu, do subowania tego kanału. No i do następnego. Siema, siema!